Bywa tak w naszym życiu czasami, że jesteśmy kimś zainteresowani. Chętnie posłuchamy, co taka osoba ma do powiedzenia, ale najlepiej, żeby inni tego nie widzieli. Czasami mamy takich ludzi, których chętnie byśmy posłuchali. Wydaje nam się to ciekawe, ale lepiej, żeby nasze otoczenie o tym nie wiedziało. Szczególnie kiedy ta osoba jest nielubiana w moim kręgu albo nie wpłynie pozytywnie na mój wizerunek, ale jednak ciągnie mnie do tych treści. Ale lepiej, żeby mnie z tym nie zauważyli albo z tą osobą. Wtedy ewentualnie spotkamy się z taką osobą, posłuchamy tej osoby, ale jeśli inni patrzą, to będziemy się wykazywać pewną nonszalancją, arogancją czasami do tej osoby. Ja tylko słucham poglądów tej, tej osoby, ale ja nie jestem zainteresowany. Przecież to absurd jest, ale posłucham. Jakże często właśnie dzisiaj, słuchajcie, Jezus Chrystus staje się dla nas kimś, dla nas, dla ludzi, staje się kimś, z kim wstyd jest przestawać. Wstyd jest być w otoczeniu tych, którzy o Nim mówią. Wstyd jest w Niego wierzyć. Nawet wstyd jest zatrzymać się przy świadkach na ulicy i z nimi pogadać. Wstyd jest Biblię trzymać na wierzchu. Ty jeszcze w to wierzysz? Toż to średniowiecze. Zapominają tacy ludzie wtedy o tym, że w średniowieczu więcej wierzono w Boga niż za naszych czasów. Przebywasz z nimi, zadajesz się, słuchasz takich ludzi. Niby niektórzy są zainteresowani, niby chcą posłuchać, co taka osoba ma do powiedzenia, ale tak naprawdę nie chcą zastosować, nie chcą okazać szacunku, bo może się okazać, że inni przypiszą ich od razu do danego kręgu. Jakże często właśnie tak ludzie traktują dzisiaj Jezusa Chrystusa w swoim życiu. Chcą, chcemy posłuchać, co On ma do powiedzenia. Chcemy popatrzeć chwilę na takich ludzi, ale On jest kolejnym ciekawym zjawiskiem, kimś, komu chce się zwyczajowo okazać brak szacunku.
I pokazać, że mnie to nie obchodzi, że ja jestem ponad to. I tak też zrobił jeden z bohaterów naszej historii dzisiaj, o której będziemy, którą będziemy czytać, której, którą będziemy rozważać z listu do Efezjan. Z, o, co ja gadam? Z Efezjan mi wraca, z Ewangelii Łukasza. Łukasza, siódmy rozdział i dosyć długi fragment od trzydziestego szóstego do pięćdziesiątego wersetu. Ewangelia Łukasza, rozdział siódmy. Kto ma Słowo Boże, możecie otworzyć. Od trzydziestego szóstego wersetu aż do pięćdziesiątego, do końca rozdziału. Upraszał go też któryś z faryzeuszów, aby spożył z nim posiłek. Wstąpił więc do domu tego faryzeusza i spoczął przy stole. A oto jakaś kobieta, była ona w tym mieście grzesznicą i dowiedziała się, że spoczywa przy stole w domu faryzeusza. Przyniosła alabastrowy flakonik oleju, stanęła z tyłu jego stóp i płacząc zaczęła łzami zalewać jego stopy i ocierać je włosami swojej głowy. Całowała też jego stopy i namaszczała je olejkiem. Gdy zobaczył to faryzeusz, który go zaprosił, powiedział sobie, sobie, jeśli ten był prorokiem, jeśli by ten był prorokiem, wiedziałby, kim i jakiego rodzaju jest ta kobieta, która go dotyka, że jest grzesznicą. A Jezus w odpowiedzi powiedział do niego: Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. A on na to: powiedz, nauczycielu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden był mu winien pięćset denarów, a drugi pięćdziesiąt. Ponieważ nie mieli z czego oddać, darował obydwum. Który z nich będzie więcej, więc kochał go bardziej? Szymon odpowiedział: przypuszczam, że ten, któremu więcej darował. A on odpowiedział: słusznie osądziłeś. I zwrócony w stronę kobiety powiedział Szymonowi: widzisz tę kobietę? Wszedłem do, te, do twojego domu. Wody mi na stopy nie dałeś. Ona zaś łzami zlała moje stopy i otarła swoimi włosami. Pocałunku mi nie dałeś, a ona odkąd wszedłem nie przestała całować moich stóp. Oliwą mojej głowy nie namaściłeś, ona zaś olejkiem namaściła mi stopy. Dlatego mówię ci, zostały jej odpuszczone liczne grzechy, tak, że mocno mnie pokochała. Komu natomiast mało się odpuszcza, słabo kocha.
Do niej zaś powiedział: odpuszczone są ci twoje grzechy. Wtedy ci, którzy z nim spoczywali przy stole, zaczęli mówić w sobie samych: kim jest ten, który nawet grzechy odpuszcza? On zaś powiedział do kobiety: twoja wiara ocaliła cię, idź w pokoju. Inaczej może dzisiaj spojrzymy na ten fragment niż przez tą przypowieść, którą generalnie nie zajmiemy się prawie w ogóle. Ale zobaczcie, Jezus dostaje zaproszenie od jednego z faryzeuszów i korzysta z niego. Jezus nie wstydzi się iść do domu ani celnika, ani faryzeusza. Nie robił różnicy pomiędzy ludźmi i chociaż wiedział, że nie będzie to ciepłe przyjęcie, zdawał sobie sprawę przecież, że faryzeusze nie darzyli go przyjaźnią, to poszedł. Jezus nie odmawia zaproszenia i idzie do każdego. Jezus nie odmawia zaproszenia i przyjdzie do każdego, kto szuka Go, kto zaprasza Go, kto wzywa Jego imienia. Jezus przyszedł na ziemię, przyszedł do nas, żebyśmy mieli życie wieczne i dać szansę każdemu poznać Boga Ojca. Nie ma znaczenia, kim jesteśmy. Mamy możliwość, mamy szansę poznać Jezusa Chrystusa, ale co z tym zrobimy, zależy od nas. Domy bogatych ludzi w tamtych czasach, słuchajcie, zbudowane były wokół placu, takiego kwadratu, gdzie dla boga- jeżeli ktoś był bogaty, majętny, to właśnie ten swój dom miał zbudowany naokoło takiego kwadratu i najczęściej tym kwadratem był ogród, fontanna dla majętnych ludzi. Więc bardzo możliwe jest, że Jezus właśnie z faryzeuszem i, i jego może jakimiś kolegami, znajomymi, może właśnie innymi faryzeuszami, może kimś z domu, Jezus mógł w tym ogrodzie, w którym w, piek- w piękne, ciepłe dni właśnie tam jadano posiłki, Jezus mógł tam wspólnie z nimi siedzieć przy stole, no pół leżąc. Oni wtedy leżeli na takich, wiecie, takich ala leżankach, jedną ręką podpierało się głowę, żeby była wyżej, drugą, a drugą ręką brano jedzenie i, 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 i no, spożywano posiłek. Stąd kiedy ona siadła, kiedy ona przyszła za Jezusem, stanęła za Jezusem, to miała dostęp do Jego stóp, no bo On był zwrócony w stronę stołu. Ona była za nim. Ale miała dostęp do stóp, no bo on nie siedział, tylko leżał.
I nauczyciele i faryzeusze mieli dosyć często, prawie zawsze chyba, otwarte takie dziedzińce. Oni, każdy mógł wejść na taki dziedziniec domu e, faryzeusza, uczonego i tak dalej, ponieważ oni bardzo chcieli, żeby ludzie przychodzili i słuchali ich mądrości, szczególnie przy posiłkach. Wtedy taki faryzeusz mógł dzielić się nauczaniem, mógł dzielić się swoją mądrością i ludzie mogli go słuchać, przychodzić po jakieś nauki do niego. I to było miejsce dostępne dla każdego, kto chciał. Dlatego kiedy kobieta przychodzi, to ma dostęp do tego miejsca. Przecież dobrze wiemy, że nikt grzeszny nie, oni nie wpuściliby nikogo grzesznego do samego domu. Więc albo to było w domu i ona bardzo dobrze znała tego faryzeusza, co nie najlepiej o nim świadczy, albo to było w ogrodzie i ona po prostu przyszła. Mogła przyjść na ten dziedziniec jako zwykła osoba, która chce posłuchać mądrości nauczyciela, a przecież zaprosił nie byle kogo. Człowieka, który chodził, uzdrawiał, człowieka, który, go, który nauczał. Ale każdego zapraszanego gościa traktowano z szacunkiem. Kładziono mu rękę na ramieniu, całowano go na znak pokoju i obmywano jego stopy, czasami choćby po, przez polanie ich, przez polanie ich chłodną wodą. Już nie, nie zawsze my to, tylko bardzo często dzisiaj mamy te świadectwa, że po prostu chłodną wodą oblewano stopy. I nanoszono kropelkę olejku różanego na głowę gościa. To były tak zwane dobre maniery i okazanie szacunku. Szczególnie nie pomijało się tego, kiedy ktoś był znaczący. Myślę, że Szymon Faryzeusz nigdy nie pominąłby tego dla żadnego innego człowieka, którego nazwałby nauczycielem, rabbi. Czyli, a tutaj tego zaniedbał. Przy dzisiejszym spotkaniu tego zabrakło. Szymon co prawda zaprosił Jezusa, ale nie dopełnił wszystkich formalności. Nie okazał mu szacunku. Może nie do końca chciał być postrzegany jako zwolennik Jezusa przez swoich wyznawców czy współbraci. Z ostatnich wersetów tego fragmentu dostrzegamy, że najprawdopodobniej nie był, byli z nim jeszcze inni faryzeusze. Może obserwowali go, jak się zachowa, może obserwowali, co zrobi. Może byli zadowoleni, że no, zaprosił Jezusa, więc go posłuchamy, ale nie okazał mu szacunku, więc no, spokojnie, on jest jeszcze faryzeuszem, jest z nami, mojżeszowym. Tak.
Zaprosiliśmy dziwoląga, posłuchamy, co ma do powiedzenia. A może przesadzam? Niedopełnienie tych uprzejmości, a jednocześnie nazwanie nauczyciela Jezusa Chrystusa nauczycielem, rabbim, w czterdziestym wersecie tego fragmentu powoduje we mnie lekki dysonans. Tak jakby Szymon nie mógł się zdecydować. Z jednej strony chciałoby się krzyknąć mu prosto w twarz: człowieku, zdecyduj się. Z jednej strony mówisz, że to jest nauczyciel, że to jest ktoś ważny, ale z drugiej strony traktujesz go jak kogoś, kto przyszedł nie na zaproszenie, tylko przyszedł, wszedł posłuchać tego, co masz do powiedzenia. Bo tym, którzy wchodzili na dziedziniec, no to nie byli zaproszeni goście. Im się nie obmywało stóp. Zdecyduj się, człowieku. Czy to jest, czy masz do czynienia ze zwykłym człowiekiem, którym jako faryzeusze pogardzacie? Czy masz do czynienia z nauczycielem? Widać w nim sprzeczność i czynami okazuje brak szacunku, a słowami wskazuje na szacunek. I tak sobie pomyślałem, jak bardzo mi to przypomina nasze czasy dzisiaj. Jak bardzo to mi przypomina czasy portali społecznościowych, czasy wielu słów, czasami drastycznych i ciężkich, ale jednocześnie czasy tak niewielu czynów, tak niewielu działań. Wielu dzisiaj jest tak bardzo mocnych w języku, tak bardzo mocnych, ja bym nawet nie powiedział w języku, w klawiaturze, a tak słabych w działaniu, tak słabych w prawdziwych relacjach międzyludzkich. Lubimy dużo mówić, lubimy dużo się chwalić, lubimy nadawać rzeczom czy osobom uznanie, ale słowami. Ale już niekoniecznie chcemy, żeby nasze działanie czasami to wskazywało, czy szkoda nam siły, szkoda mi czasu. Szanuję cię, respektuję cię, ale nie pójdę za tobą. Szanuję, co mówisz, jestem pod wrażeniem twoich dzieł, ale wolę działać i iść po swojemu dalej. Posłuchamy trochę Jezusa, przytakniemy Mu, ale w mojej głowie i w moich myślach wytknę Mu kilka rzeczy, które według mnie powinny być inaczej i pójdę dalej swoją drogą. Ile osób chodzi dzisiaj do kościoła, do zboru, do, do jakiejkolwiek yy, miejsca i słucha, a potem wychodzi i ich tydzień jest taki sam. A ile, ilu z nas, kiedy słucha czasami słowa w swojej głowie, powie: a, co ten pastor wie o życiu?
Szymon przyjął Chrystusa, zaprosił, na, ale nawet nie obdarzył szacunkiem. A kiedy zamiast tego zrobiła to najprawdopodobniej właśnie ta prostytutka, bo na to wskazuje ten fragment, że była znaną grzesznicą w tym mieście, to Szymon się obruszył w sobie. Powiedział do siebie, przecież ten nie może być prorokiem. Czyli co on mówi? Szymon powiedział, gdyby on był posłany przez Boga, to nie pozwala, to wiedziałby, kim ona jest i nie pozwalałby kalać się dotykiem grzesznicy. Przecież skoro on nie wie, z kim ma do czynienia, to on nie jest od Boga. Nie jest prorokiem, nie głosi tego, co mówi Bóg. I wiecie, Szymon Faryzeusz nie miał zaburzonego obrazu Jezusa. Szymon Faryzeusz miał zaburzony obraz Boga, samego Boga, nie Jezusa. Dla niego Bóg pogardza grzesznikami i nie chce mieć z nimi do czynienia. Ale Szymon zapomniał o jednych, o jednym, zapomniał o słowach jednego z największych proroków, proroka Izajasza, który napisał w pięćdziesiątym dziewiątym rozdziale w wersetach pierwszym i drugim: Oto ręka Jahwe nie jest tak krótka, by nie mogła ocalić. Jego ucho nie jest tak przytępione, aby nie mogło usłyszeć, lecz wasze winy stały się przegrodami pomiędzy wami a waszym Bogiem, a wasze grzechy zasłoniły Jego oblicze przed wami, tak że nie słucha. To nie Bóg nie chce mieć do czynienia z tą kobietą, tylko to grzech oddziela nas od Boga. Natomiast dla niego postrzegał Boga jako tego, który nie, on nie chce mieć nic do czynienia z grzesznikami. A ta kobieta przyszła skruszona, z rzewnymi łzami uczyniła to, czego nie zrobił Szymon. Obmyła stopy, wytarła włosami, namaściła je. Ona w pełni świadoma swojego stanu przyszła do Jezusa i niczego nie oczekiwała. Niczego nie oczekiwała. Dlatego właśnie Jezus wypomina Szymonowi swoje przywitanie, jak gdyby delikatny psztyczek w nos. Za uznanie go nauczycielem, chociaż nie uszanował go przy wejściu.
Jezus przychodzi z oczekiwaniem, że każdy go przyjmie. Jezus przychodzi i daje szansę każdemu, niezależnie czy znany jest jako pobożny człowiek, czy znany jest jako grzesznik w całym mieście. Może nawet kanalia, łobuz. Może ten, o którym często mówimy, dobra, wszyscy, ale ten to się już nigdy nie nawróci. Ileż razy widziałem poczucie humoru Pana Boga, który mówił, podwijał rękawy pewnie i mówił, patrz. Bóg odpowiada na zaproszenie i daje szansę, by uznać Jezusa Chrystusa nie tylko słowami nauczycielu, ale czynami w swoim życiu. Uszanować Jego obecność, okazać Mu szczery szacunek, a nie na pokaz, jak zrobił to Szymon. W drugim Piotra, w trzecim rozdziale, w dziewiątym wersecie czytamy takie słowa: Pan nie zwleka z, z dotrzymaniem obietnicy, choć niektórzy uważają, że zwleka, lecz okazuje cierpliwość względem was, bo nie chce, aby ktoś zginął, lecz chce, aby wszyscy doszli do opamiętania. Pan okazuje cierpliwość, gdyż chce, aby ludzie nie ginęli w swoich grzechach. My jednak zbyt często traktujemy Jezusa Chrystusa jako ciekawy fenomen, jako mądrego człowieka, ale nie jak kogoś godnego, by oddać mu wszystko. Szymon potraktował Jezusa jako ciekawy fenomen, którego można zaprosić, ale nie jako tego, któremu można okazać szacunek. Chcę wyglądać, jakbym okazywał szacunek, a to już inna piłka. Ta kobieta uczyniła to niemal jako swoją pokutę. Ona i Szymon wiedzieli, jak grzeszne było jej życie, ale tylko ona zdawała sobie sprawę z tego, kim jest Jezus i co może, co dla niej uczynił. Ona pokochała całym sercem, ponieważ tak wiele jej wybaczył. On jest tym, który przynosi oczyszczenie. On jest tym, który przynosi odpuszczenie grzechów. I każdy z nas musi uznać swój grzech. I każdy z nas musi uznać swoją niedoskonałość przed Bogiem. Nikt inny, ani nic innego, ani żaden nasz czyn nie zaprowadzą nas do Boga, jak tylko uznanie swojej grzeszności przed Jezusem i przyjście błagalne do Niego, odwrócenie się ze swojej ścieżki i pójście za Nim. Nie liczą się słowa, jak w przypadku Szymona. Powiedz, nauczycielu, posłucham. Owoc, czyny pokazują, czy jesteś kłosem, czy jesteś konkolem.
Co robi ta historia dzisiaj? Pokazuje nam, że możesz nawet chcieć rozmawiać z Jezusem, że możesz nawet chcieć posłuchać Jezusa Chrystusa, ale niekoniecznie musisz Go szanować i niekoniecznie możesz Go respektować w swoim życiu. To, że ludzie przychodzą posłuchać, to, że ludzie przychodzą po, po, porozmawiać o Nim, to, że ludzie nawet pomodlą się do Niego, przeczytają Jego słowo, nie oznacza, że Go szanują i respektują w swoim życiu. Możesz mieć zaburzony obraz Boga, swoje własne zdanie mieć na Jego temat. Możesz słuchać Jezusa Chrystusa, a na koniec i tak zapytać, jak przy stole Szymona mówili do siebie. Wtedy ci, którzy wraz z nim spoczywali przy stole, to jest czterdziesty dziewiąty werset, zaczęli mówić w sobie samym, kim jest ten, który nawet grzechy odpuszcza? Kim on jest? Kto mu dał takie prawo? Kobieta wiedziała, nie musiała mówić, ona pokazała. A ty możesz słuchać i to może być bez wpływu na twoje życie. Dlatego kiedy Jezus Chrystus... Zobaczcie, Szymon pomyślał w swoich myślach. Gdyby on był prorokiem, to on by wiedział, posłany od Boga, to on by wiedział, z kim on ma do czynienia. Co to za patałach przyszedł. A oni tak samo w swoich głowach myślą, kim on jest w ogóle, że grzechy odpuszcza. I wtedy Jezus znowu mówi do tej kobiety, twoja wiara ocaliła cię, idź w pokoju. Kto może ocalić, jak tylko Bóg? Jezus Chrystus mówi, jej wiara we mnie ocaliła. Twoja wiara ocaliła cię, idź w pokoju. Musimy najpierw, tak jak ta kobieta, słuchajcie, uświadomić sobie, że nasz grzech, nasza grzeszność, naprawdę jesteśmy grzeszni. I musimy uświadomić sobie, że nie jesteśmy samowystarczalni. Nie jesteś samowystarczalny, nie jesteś w stanie stanąć przed Bogiem sam z siebie. I kiedy uświadomimy to sobie, kiedy zrozumiemy, że największym chyba dzisiaj problemem, największym grzechem dzisiaj człowieka jest nieświadomość grzechu. Jest brnięcie w robienie wszystkiego samemu, poczucie samowystarczalności i takie niby ten Jezus powinien być w moim domu. W większości domów dzisiaj jakiś krzyżyk jest na ścianie.
Ale to ja muszę się starać, to ja muszę być lepszy, to ja muszę się uświęcać, żeby na coś od Niego zasłużyć. To ta kobieta, według Szymona, najpierw powinna zrobić wszystko, żeby ona jakkolwiek się oczyścić, żeby w ogóle można było z nią rozmawiać o Bogu. A ona była świadoma, że jej grzechy oddzieliły ją od Boga i że nie ma dla niej nadziei poza Chrystusem. Nie musisz nic robić. Musisz jedynie uznać swoją grzeszność i potrzebę oczyszczenia i uznać Jego ofiarę i to, że nie ma innej drogi do Boga niż Jezus. I to, co chciałbym was dzisiaj na koniec zachęcić, to to, żebyśmy nie byli jak Szymon. Żebyśmy nie byli tymi, którzy okazują szacunek słowami i nie ma to żadnego wpływu na nasze życie. Ale żebyśmy byli jak ta grzesznica. Żebyśmy byli świadomi tego, kim jesteśmy i co dostajemy od Chrystusa. I żeby to miało realny wpływ na nasze życie. Niesamowite jest, że Jezus ją odsyła i mówi: idź w pokoju. Ona może mieć teraz pokój. Ona może być oczyszczona przed Bogiem. Ona może iść i rozpocząć nowe życie. Rozpocząć nowe życie. Twoja wiara cię ocaliła. Czasami się wydaje, że chcemy kogoś zaprosić, że chcemy z kimś spędzić czas, ale robimy to tak, żeby zaspokoić jakieś własne ego czy potrzeby. A Jezus Chrystus chce, On przyjdzie, ale On chce, żeby mieć realny wpływ na nasze życie. Pokazać nam, że nie jesteśmy samowystarczalni.